Jestem przeciętnym, zwykłym człowiekiem, nie miałem nigdy jakichś po prostu super wyników w szkole. Zawsze interesowało mnie coś innego, nie interesowała mnie matematyka, interesowało mnie to, co było za oknem. A tak zawsze myślałem po prostu o czymś innym.
Jesteśmy razem od 13 lat. Wszystko zaczęło się od Piotrowej studniówki. Cała nasza historia właśnie wtedy się zaczęła. I już wtedy czułam, że jest to człowiek, z którym mogę czuć się bezpiecznie.
Ona akurat skończyła studia inżyniera ochrony środowiska. Ja tak samo skończyłem swoją pedagogikę resocjalizacyjną i sądową.
Piotr na dobrą sprawę z dnia na dzień postanowił porzucić dwie swoje działalności gospodarcze i pracę na pozycji menadżera.
Wyjechaliśmy po prostu za naszym amerykańskim marzeniem, a szukać po prostu lepszego życia. Co ciekawe jest to, że nikt nie dał mi pracy na giełdzie nowojorskiej, tak? <laughs> Więc po prostu zacząłem działać w construction, gdzie nauczyłem się konstruować rzeczy, nauczyłem się budować domy, nawet bardziej skomplikowane. Mi w miarę szybko to przyszło, a także byłem w tym tak samo dobry.
W życiu każdego człowieka spotyka się kiedyś ktoś i ty swoje życie później dzielisz przed spotkaniem z tą osobą i po spotkaniu z tą osobą. Taką osobą dla nas, dla mnie szczególnie jest Piotr Mosio. I to jest człowiek, który mniej mówi, więcej działa.
Ja myślę, że tylko ci, którzy znają prywatnie Piotra Mosio i jego małżonkę Kasię, potrafią rzeczywiście docenić, na ile oni są cennymi ludźmi dla nas wszystkich.
Pierwszy raz zostaliśmy przedstawieni do firmy MONAVIE przez moją serdeczną przyjaciółkę Anię.
Zaprosiła nas na domowe spotkanie, na tak zwanego eksperta, ponieważ w tym momencie już byłem zaangażowany w działalność w marketingu sieciowym i poprosiła nas, żebyśmy mogli pomóc jej ocenić ten temat.
Poszliśmy na typowe domowe spotkanie.
Szczerze mówiąc, nic specjalnego, tak? Oglądałem film, który nie wydał mi się wtedy ciekawym filmem, spróbowałem magicznej jagody acai, tak? <laughs> I zobaczyłem człowieka, który mówił o tym, że dojdzie po prostu do dużych rezultatów. A co ciekawe, on powiedział mi, że wiesz, po prostu widzę, że nie jesteś zainteresowany, ja zrobię to z tobą albo bez ciebie, tak, zamierzam to zrobić, po prostu możesz się mi przyglądać, a możesz się tak samo do mnie przyłączyć. Ja oczywiście uśmiechnąłem się, pożyczyłem mu powodzenia. I wiecie co, ciekawe jest to, że kiedy już byłem zaangażowany w MONAVIE, byłem wtedy Gold Executive, kiedy zobaczyłem po prostu, jak wyszedł na scenę, było 500 osób wtedy na sali i on wyszedł na scenę jako Blue Diamond Executive. Popatrzyłem na niego i mówię, zrobił to beze mnie. Półtorej roku minęło, ośmiokrotnie odmawiałem współpracy z firmą MONAVIE.
Kiedy poznaliśmy Piotra, wiedzieliśmy od razu, że rozmawiamy tym samym językiem i że jest to człowiek, z którym warto współpracować i z którym można tworzyć wielkie rzeczy.
Piotr jest niesamowicie charyzmatycznym liderem. To jest człowiek, który jest nastawiony na sukces. On obiera tylko jeden kierunek. To jest kierunek na zwycięstwo.
W ciągu 20 lat pracy w marketingu sieciowym poznałem dziesiątki tysięcy ludzi, ale niewielu z nich miało taką osobowość jak Piotr, a nie poznałem nikogo, kto miałby taką wiedzę o marketingu sieciowym.
Zobaczyłem na internecie pierwszy raz Randy'ego Schroedera, który potem wprowadził mnie do MONAVIE. Poleciałem do Salt Lake City, spotkałem się z Randym Schroederem, poznałem tam Dalina Larsena. A kluczowym elementem było to, kiedy Dallin Larsen powiedział po prostu, powiedział słowa, tak, po prostu ze sceny, czy dokończysz to, co zaczynasz. Mówił on o tym, że jest wielu ludzi, którzy startują coś w życiu, tak, którzy coś zaczynają. A on szuka tylko i wyłącznie tych, którzy kończą to, co zaczynają. A ja wtedy powiedziałem tak, absolutnie tak. Już wtedy byłem pewny, że MONAVIE to jest to.
Mieć wizję to jest oczywiście bardzo ważne, ale mieć wizję, którą się będzie realizowało i którą się zrealizuje. I myślę, że to idealnie pasuje do tego, co Piotr zobaczył, marząc o tym, żeby MONAVIE było w Polsce.
Przeszliśmy przez różne trudne rzeczy, tak? Biznes poszedł do góry, tak? Potem na dół, potem w ten sposób po prostu funkcjonował. Pamiętaj, że jeśli coś nie dzieje się w życiu dla ciebie tak, jak chciałbyś, żeby się działo, to pamiętaj, że nie dzieje się to dla ciebie w tym momencie tak, jak chciałbyś, żeby się działo, tylko i wyłącznie dlatego, że Bóg dla ciebie ma za rogiem coś dużo lepszego. Wiem, że czasami nawet najtrudniejsze momenty życia, tak, mogą być w przyszłości największym błogosławieństwem dla ciebie, tak? Tak jak były dla mnie. Trudne sytuacje w życiu, wyzwania są po to, żebyśmy stali się więksi, tak, aniżeli wyzwania. Jeśli nie staniemy się więksi, jeśli nie rozwiążemy tego problemu, to podobne sytuacje, być może takie same sytuacje, będą w przyszłości stawać się i wydarzać się cały czas. Jeśli my nie staniemy się więksi od problemu, to w tym momencie te rzeczy będą nas spotykać tak czy tak. Tylko i wyłącznie jeśli weźmiemy pełną odpowiedzialność za siebie, tak jak ja wziąłem i wielu moich partnerów, i powiedziało tak, jeśli to ma się wydarzyć, będzie to zależeć ode mnie, ja zrobię co potrzeba. Podjęli prawdziwą decyzję i zdecydowali, że Nie wrócą, tak? Nie będą patrzeć w lewo, nie będą patrzeć w prawo, nie będą patrzeć do tyłu, tak? Po prostu będą skupieni na realizacji swoich celów, że będą więksi aniżeli problem. Zebraliśmy grupę po prostu najlepszych ludzi, najbardziej zaangażowanych ludzi. Zaczęliśmy rozmawiać, zaczęliśmy mówić o tym, co możemy zrobić i rezultaty nadeszły.
Pracuję równocześnie w dwa, trzy firmy na poziomie dyrektor zarządzający zarządu, prezes zarządu. Piotr Mosio stał się moim przyjacielem. Naprawdę opracuję z nim wiele, wiele różnych tematów Rady Diamentów i budowaliśmy coś wyjątkowego. Zapraszam Cię do takiego człowieka, jako jest Piotr Mosio.
Piotr y Kasia tienen tres extraordinarias cualidades fundamentales para tener éxito en la vida y en la industria. Ellos tienen una gran visión. Ellos vieron lo que sucedería con sus vidas antes de que pasara. Ellos son personas muy persistentes. Yo los admiro por su gran persistencia. Y ellos tienen un gran corazón, muy necesario para el éxito en este negocio. El diamante negro de Piotr y Kasia inspira mi vida. La historia de ellos inspira mi vida.
Jestem po prostu super wdzięczny mojej linii sponsorowania Marii Careon. Bardzo wiele się od niej nauczyłem. A jestem wdzięczny dla Francisco Nunes, Bruno Grillo. A Francisco Nunes po prostu jest moim mentorem od tego, jak budować relacje z innymi ludźmi. A tak jestem wdzięczny Randy'emu Schroederowi za wprowadzenie mnie w ogóle do tego biznesu. 15 maja 2010 roku, kiedy na scenie w Warszawie tak powiedziałem o tym, że moja wizja i mój cel to jest mieć 100 diamentów w swojej organizacji. Po prostu widziałem wręcz uśmiechy, a nawet Dalina Larsena, tak, kiedy oni znali cyfry. A tak ja bardzo często mówię, że oni znali po prostu cyfry, ale oni nie znali po prostu naszych serc. Dzisiaj, słuchajcie, w mojej organizacji jest 15 diamentów. Dzisiaj już nikt się nie śmieje, tak? Dzisiaj po prostu wiedzą, że w tej organizacji, w organizacji Dream Team MonaVie, jest to możliwe.
Piotra Mosio poznałam w Paryżu podczas kongresu MonaVie i od razu wiedziałam, że to jest człowiek, który zmieni nie tylko moje życie, ale będzie miał wpływ na życie wielu ludzi z mojej organizacji i moich przyjaciół.
Żeby zrobić Black Diamond trzech konkretnych ludzi, 500 kartonów produktu tygodniowo i po prostu możesz robić cokolwiek zechcesz robić, cokolwiek tobie pasuje na twoich warunkach.
Czegoż chcieć więcej?